Witam wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym robimy test air fryera. Przyjechało takie cacuszko. Chyba mam palec suchy. Chyba nie tak. No dobra. No by niby grzeje. sto osiemdziesiąt stopni na godzinkę. Zobaczymy, co tu się będzie z tym działo. Ta młockarnia tak hałasuje, że no powiem wam tak, niby ma mieć osiemset, tysiąc osiemset watów, ale po zużyciu tego nie widzę. Z góry idzie dwa dwieście z paneli, a sześć, siedem, sześć, pięć amper jeszcze ładuje. Widzicie coś w ogóle? No dobra.
Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Kurczaczek moczył się całą noc, ponad noc w maślance, a od rana przyprawiony, doprawiony i w tych przyprawach jakieś sześć godzin sobie leżakował. No i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. To do zobaczenia za pół godziny. Ale muszę wam powiedzieć, że jak zobaczyłem to pudełko w paczkomacie, to mi trochę kopara opadła, nie? Jest jednak landara. Kurczak dwa dwadzieścia chodzi na spokojnie w to cacuszko ośmiolitrowe. A zobaczymy, jak będzie się piekł. Na razie nic wam nie pokażę, oprócz tego, że minęło pięć minut i piecze. Pożyjemy, zobaczymy. Minęło dwadzieścia trzy minuty i kurczaczek już dostał kolorków. Za siedem minut odwracamy. No witam, tak on wygląda. Z deko przypieczony. Marchewkę też przypiekło, ale marchewka nie była nasmarowana olejem. I to jest może ta przyczyna. Dobra, spróbujemy teraz go odwrócić. Uwaga, uwaga, proszę się nie śmiać. Na pewno jeden plus. Nie przykleił się do kratki. To chowamy tą marchewkę pod spód. No powiem wam, że on tutaj też już jest miękki. No dobra, z powrotem do boju. No witam po przerwie. Słuchajcie, trzeba coś tu zareagować, bo chyba tak jakoś dziwnie podpieka z jednej strony. Nie wiem, czy coś to da.
I wsypiemy coś takiego. Zostało niby dziesięć minut. To brokuły pójdą tu pod spód. I tu właśnie w te dziurki. A odkryłem jeden wielki minus tego ustrojstwa. Przez przypadek, wyciągając, przechyliłem go tak tu na szybę. I to łączenie między szybą a metalem nie jest szczelne. Przyprawiłem kuchnię. O, tak go przewrócimy na boczek. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Teraz jeszcze trzeba naoliwić, żeby brokuły nie, nie skrzypiały. No dobra. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. I z powrotem. No witam po przerwie. Dla mnie, dla was nie. Tak to oto wygląda po godzinie. Dobra, zobaczymy.
No to żniemy. I co wam powiem, to wam powiem. Ale dla mnie on jeszcze wiedzie do pieczenia na dziesięć minut. Do zobaczenia. No dobra. Tak mamy upieczone po godzinie i dziesięciu minutach. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pokaż kotku, co masz w środku. Normalnie paruje. Mucha nie siada. Brokułki też ładnie doszły. Także powiem wam, taki duży piekarnik. By ktoś coś, to życzę smacznego, a ja dzielę i siadamy do obiadu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jak się podobało, to łapeczka w górę, jak nie, to w dół i subik. Pozdrawiam.